Dzisiejszy odcinek nie tylko dla fanów komputerów. Miejsce dziesiąte. Mimo że ekran dotykowy wydaje się w miarę nową technologią, to jej historia sięga lat sześćdziesiątych. Wynalazcą pierwszego touchscreena był niejaki E A Johnson. Jego wynalazek skierowany był do kontroli lotów. W dzisiejszych czasach ekrany tego typu to już raczej standard. Miejsce dziewiąte. Najlepiej sprzedającym się komputerem w historii jest Commodore sześćdziesiąt cztery, który sprzedał się w liczbie ponad dziesięciu milionów kopii. Nazwa komputera wzięła się od ilości ramu i nie chodzi tu o megabajty, tylko kilobajty. Najciekawsze jest jednak to, że gry na ten komputer wgrywało się za pomocą kaset magnetofonowych. Gralibyście? Miejsce ósme. Pierwszym stworzonym laptopem był koncept na niejaki Dynabook stworzony przez Alana Kaya w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym ósmym. Niestety nie został on zrealizowany. Pierwszym komputerem przenośnym, który trafił na sklepowe półki, był I B M pięć tysięcy sto, który ważył dwadzieścia pięć kilogramów. Jego wydajność niecałe dwa megaherce i sześćdziesiąt cztery kilobajty ramu. Przeciętny dzisiejszy laptop ma tysiąc razy więcej megaherców i milion razy więcej pamięci RAM. Pewnie nasze wnuki podobnie będą porównywać dzisiejsze laptopy. Miejsce siódme. Alan Turing, nazywany przez niektórych ojcem komputerów, był jedną z osób odpowiedzialnych za złamanie Enigmy, choć nie można oczywiście zapomnieć tu o Polakach. Nagroda Turinga przyznawana jest corocznie od tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego szóstego za wybitne osiągnięcia w dziedzinie informatyki. Rzućcie okiem na tę szafę. Wiedźmin by chyba na tym nie poszedł. Miejsce szóste. Dziś jesteśmy przyzwyczajeni do interfejsu graficznego. Dawniej jednak ekran komputera wyglądał o tak. Pierwszym komputerem posiadającym interfejs graficzny był Apple Lisa, stworzony w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym trzecim roku. Kosztował wtedy dziesięć tysięcy dolarów. Miejsce piąte. Polacy nie gęsi i swój komputer mają. Niejaka Odra produkowana była w zakładach elektronicznych Elwro we Wrocławiu. Ostatni egzemplarz wyszedł z użytku dopiero w dwa tysiące dziesiątym roku. Miejsce czwarte. Zastanawialiście się kiedyś, gdzie fizycznie znajduje się wasza pensja, którą macie obecnie na koncie? Okazuje się, że zaledwie dziesięć procent światowych pieniędzy jest fizyczna. Reszta znajduje się w komputerach. A wy wolicie przelewy czy tradycyjną gotówkę? Piszcie w komentarzach. Miejsce trzecie. Mówi się, że Mars to jedyna planeta zamieszkiwana wyłącznie przez roboty. Komputery grały niezwykle dużą rolę w wyprawie człowieka na Księżyc, choć dzisiejsze kalkulatory są dosłownie od nich silniejsze. Moduł nawigacyjny Apollo miał zaledwie sześćdziesiąt cztery kilobajty pamięci i operował na czterdziestu trzech tysięcznych megaherca.
Miejsce drugie. Najprawdopodobniej najcięższym komputerem stacjonarnym, jeśli nie liczyć tych zajmujących całego pokoju, był I B M pięć tysięcy sto dwadzieścia stworzony w latach osiemdziesiątych. Ważył czterdzieści siedem kilogramów. Jeszcze cięższa była jego stacja dyskietek. Tak dla porównania H P Pavilion X dwa waży tysiąc sto osiemdziesiąt gram. Zdecydowanie zdrowsze dla pleców. Miejsce pierwsze. Pierwszym pecetem możemy nazwać I B M P C, czyli model I B M pięć tysięcy sto pięćdziesiąt stworzony w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym pierwszym roku. Jest to pierwszy tak zwany komputer biurkowy, który zapoczątkował standard, jaki znamy do dzisiaj. Zanim urządzenie wkroczyło na rynek, komputery kojarzyły się tylko i wyłącznie z wielkimi pokojami obsługiwanymi przez kilkudziesięcioosobowe zespoły. Procesor Intela zastosowany w I B M P C charakteryzowała częstotliwość taktowania cztery i siedemdziesiąt siedem setnych megaherca oraz dwadzieścia dziewięć tysięcy tranzystorów. Dzięki rozwojowi technologii Intela dzisiejsze procesory osiągają taktowanie na poziomie trzy i pół gigaherca i liczbę tranzystorów przekraczającą milion. Oznacza to, że dzisiejsze laptopy są tysiąckrotnie bardziej wydajne od swoich stacjonarnych poprzedników. Znacie jeszcze jakieś inne ciekawe fakty na temat komputerów? Koniecznie napiszcie w komentarzach na dole. Poza tym ten odcinek nagrywałem na komputerze H P Pavilion X dwa. A jeśli szukacie nowego, dobrego komputera, koniecznie sprawdźcie wszystkie linki, które umieściłem w opisie na dole. Piona!